Tu, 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 tu. Liście są bardzo kolorowe. Kolorowe są i są kolorowe. Takie piękne i urocze. I takie przecudowne. Liście są w lasach i na drzewach. Są takie piękne, że przyroda taka ważna i taka piękna.
Monotonię.
I taka przepiękna jest. I są takie piękne liście kolorowe, czerwone, brązowe, zielone, żółte. Oj, takie piękne. Przyroda jest bardzo ważna. I jeszcze takie piękne, kolorowe liście są. Ole!